Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Prosiliście, żeby sprawdzić, jakie jest napięcie podtrzymujące, jaki prąd jest podtrzymujący w moich poszczególnych ładowarkach. Więc w tym momencie jest siódma trzydzieści dziewięć rano. Przez całą noc był podłączony Foxsur. I Foxsur mnie denerwuje pod tym względem, że on pokazuje full, ale nie pokazuje, jakie jest napięcie to podtrzymujące. Ładowarka Lidlowska na przykład pokazywałaby tu napięcie. Stąd podłączyłem B M dwa i to napięcie sprawdzałem też w nocy. Odkąd naładował, czyli pokazał full, cały czas jest trzynaście, trzydzieści pięć, trzydzieści osiem i tak dalej. Czyli generalnie trzynaście, trzydzieści. Wydaje mi się, że Lidlowska zrobi tak samo, robi tak samo, ale to jeszcze sprawdzimy. No i jeszcze prąd, zobaczmy, czy on teraz skacze. Bo na przykład w ładowarce lidlowskiej, ale to też sprawdzimy, wydaje mi się, że prąd nie skacze. Jest taki minimalny, stały. No i jak widzieliście, pojawiło się nawet zero przecinek dziewięć, czyli prawie jeden amper momentami, a czasami ileś tam setnych. Czyli Foxsur trzynaście trzydzieści sześć i pulsujące natężenie. I ładowarka lidlowska chodzi od jakichś trzech godzin na podtrzymaniu, pokazuje trzynaście trzy, czyli niby tak jak Foxsur, ale ona przekłamuje o dwie dziesiąte, zawsze zawyża, więc tak naprawdę podtrzymanie jest na poziomie trzynastu voltów przecinek jeden. A prąd tutaj chyba jest stały, nic nie skacze, stały, minimalny, siedem setnych ampera. No to taką mamy różnicę między Foxsurem a ładowarką lidlowską, czyli tutaj jest o dwie dziesiąte niższe napięcie podtrzymujące, natomiast prąd praktycznie zerowy i nie falujący w żaden sposób. I czas na przedostatnią ładowarkę w teście napięcia podtrzymującego, czyli M W Power, bardzo chwalony, jednak ma tą wadę, że nie ma napięcia podtrzymującego. Czyli ładowanie się wyłączyło i powoli spada. I jak spadnie chyba do dwanaście siedem, może do dwanaście sześć, napiszcie, ja nie pamiętam, to się z powrotem włączy. Ale popatrzmy, co pokazuje tutaj urządzenie mierzące natężenie i mamy dwie setne, czyli coś tam jakby idzie.
Wygląda na to, że coś tam, jakiś tam prąd jest puszczony na akumulator. No dobra, rozłączamy M W Power i czas na ostatnią ładowarkę, czyli renomowany C T E K. No dobrze, C T E K prawie podłączony, prawie podłączony, bo jeszcze klemę minusową tutaj będę musiał podpiąć. Czyli mamy pana Mondrale, jest to ładowarka, która podważa algorytmy wszystkich innych ładowarek. Innymi słowy, zawsze uważa, że akumulator jest niedoładowany. Wszystkie inne już się wyłączają, a ta twierdzi, że trzeba dalej ładować i do tego napięciem wyższym niż przewidywany w sytuacji A G M-a. Tu gdzieś na obudowie było napisane, że, że sugerują napięcie czternaście siedem maksymalnie, a ona wchodziła mi na piętnaście voltów, nawet chyba piętnaście jeden. No ale był mróz i ktoś tam pisał, że jak jest mróz, to to jest normalne. W tym momencie jest coś koło zera stopni. Zobaczymy, na ile wejdzie. Czyli akumulator jest naładowany według M W Power. I jest też dwanaście osiemdziesiąt dwa, tak jak pokazywał M W Power. Ok, cęgi gotowe. No to podłączam. I co się będzie działo? I ruszył. I napięcie rośnie. Już jest czternaście siedem. Ale malutki prąd. Dwie dziesiąte tylko. Czyli C T E K czuje, że akumulator rzeczywiście naładowany. No ale wysyca. Ciekaw jestem, czy wejdzie znowu ponad piętnaście voltów. Może nie wejdzie. Może rzeczywiście wszedł tylko, kiedy był mróz. I jeszcze raz prąd. jeden amper. Zbliżamy się do piętnastu. I jest piętnaście. Tu od razu cztery diody, czyli minimum osiemdziesiąt procent naładowania. piętnaście voltów i siedem dziesiątych ampera.
Popatrzmy jeszcze na historię ładowania M W Power. No zobaczcie, jaki od razu słupek wyższy teraz przy C T E K-u. A tu było ładowanie M W Power. Chociaż nie, tu jechałem samochodem z pracy i tu podłączyłem M W Power. Czyli M W Power czuł, że jest akumulator naładowany, bo wróciłem, no w cudzysłowie z pracy, to była trasa sześć kilometrów. Czyli M W Power tylko trzynaście przecinek sześć wolta. I się wyłączył. A C T E K ciśnie. Teraz no cały czas koło piętnastu voltów. No chyba rzeczywiście to zależy od temperatury. Mister Akumulator twierdzi, że czternaście dziewięć to jest napięcie maksymalne dla A G M-a. zero przecinek cztery ampera. No dobra, poczekamy, aż C T E K się wyłączy i przejdzie w stan czuwania, czyli przy siódmej diodzie. No i mamy siódmą diodę. C T E K zakończył główne ładowanie, przeszedł w stan ładowania podtrzymującego z napięciem trzynaście siedemdziesiąt osiem. Prąd. No i prąd skaczący. Cały czas około trzynaście siedemdziesiąt. Popatrzmy, jak to wyglądało. Czyli wszedł na te piętnaście voltów i leciało w dół troszeczkę do czternaście osiemdziesiąt siedem. I potem koniec. I tu cały czas podtrzymanie w okolicach trzynaście siedemdziesiąt. No i dogrywam jeszcze kawałeczek porankiem dnia następnego. Jest siódma trzydzieści pięć, ponieważ C R V K była całą noc na podtrzymaniu na C T E K-u i zobaczcie, czternaście trzy w tym momencie. Czyli C T E K ciśnie i ciśnie. To jest w tym momencie najwyższe, zdecydowanie najwyższe napięcie podtrzymujące ze wszystkich moich ładowarek.
Pytanie, czy wręcz nie jest za duże. Nie wiem, powiem wam, że mnie jakoś drażni ten C T E K. Nie wiem, no może tak wysyca. Cały czas siódma dioda i czternaście dwa, ale wziąłem specjalnie telefon żony, żeby zobaczyć, jak to było przez noc. Tu mamy północ i było trzynaście dziewięćdziesiąt sześć i on sobie powoli podnosi. I czternaście od trzeciej pięćdziesiąt w nocy. Taka sytuacja z C T E K-iem. Czyli zdecydowanie najmądrzejszy. Po prostu wszystko robi inaczej niż cztery inne ładowarki.